Hej, hej, w dzisiejszym odcinku wymieniamy kierunkowskazy w moim motocyklu. Tak, tak, widać rejestrację, wielkie mycyje. Yy, mam taki kierunkowskaz, strasznie brzydki. Wymieniam go na taki, o właśnie z takiego. Yy, co się okazało? Instalacja, o, która tam idzie, okazała się za krótka, więc miałem taki stary kit do przejścia z wyjścia kierunkowskazów Yamahy na zwykłe piny, ale on okazał się ciutkę za krótki. Ale tak zapobiegawczo, bo nie wiedziałem, czy mam z przodu, zamówiłem jeszcze jeden i on jest ciut dłuższy. I teraz wymieniamy. Do jednego jest dostęp tam, o, tam widać, ale drugiego, żeby wyciągnąć, trzeba dostać się do tego boczku, bo on idzie tutaj. Więc weźmiemy imbusy, gdziekolwiek one są. Dobra. Mamy imbusy i zaczniemy to odkręcać. Dobra, tak jak mówiłem, trzyma się to na jedną śrubę. Tu jest przekaźnik od kierunkowskazów. Zamontowany inny do świateł LEDowych. I o, i tu jest druga wtyczka do LEDów. Zaraz sobie ją wypniemy i poprowadzimy nową. <laughs> Ważna rzecz, taki protip wam sprzedam albo nie. Yy, podczas przeciągania włóżcie sobie od razu do tego kierunku, do którego jest kabelek, bo Yamaha daje czarny i szary. Czarne w sumie i szare wyjście. Ale ja nie wiem, które jest lewe, które jest prawe, więc wpiłem sobie do lewego kierunku bądź prawego i sobie ciągnę, wtedy, wtedy się nie pogubię. Dobra, przeciągnięty mam dwa kabelki. Podłączony stary i nowy kierunek. Różnicę widać. Na moje ten na plus są trzy diody. Tu nie wiadomo ile i świeci gorzej. Zaraz wymieniamy następny, zobaczymy, jak to będzie chodzić na dwóch nowych. A, jeszcze co ważne, kupując kierunki zwróćcie uwagę, żeby miały, nie wiem, czy to złapie kamera, czy nie, żeby miały homologację, o, widać teraz, E jeden na kloszach wbitą, wtedy policjant Teoretycznie nie ma prawa zatrzymać za nie, choć kierunek jest LEDowy i nie wiem, jak to mówią przepisy, może być z tym problem. Ale czepiający się policjant może czepić się zupełnie czego innego, więc wszystko zależy, na kogo traficie. Dobra, i mamy zamontowane dwa. Co muszę zwrócić się o wtórnik, bo nie chcę robić więcej dziur na rejestracji. I przesunąć tą rejestrację, zamontować prosto. Ale i tak jest lepiej. Pozostaje je tylko jeszcze wstawić prosto, chociaż chyba są. Dokręcić i pochować kable. I zabieramy się za przód. Dobra, i przechodzimy do kierunków z przodu. Już się wstępnie rozebrałem, nawet już pierwszego założyłem. Zamówiłem sobie o takie kieruneczki. I miłym moim zaskoczeniem było to, że przyszły już z końcówkami do Yamahy. W sumie zamawiałem do Yamahy, bo szukałem pod te oryginalne otwory Yamahy. No i zaraz zobaczycie porównanie. Sobie odpalimy. Tu, żeby dostać się do kierunku. O, proszę, tu zdjąłem boczek. Tu jest kostka. O, zaraz zobaczycie bliżej. Tu kostka od kierunków. Założony już nowy kierunek. Zaraz zobaczycie porównanie starego z nowym. O. I teraz zobaczcie, stary od czoła. Nie widać, że świeci, a świeci, bo tu jest. I nowy od czoła i porównanie. No, kwestia bezpieczeństwa jest. Jest. Więc bądźmy widoczni, nie aerodynamiczni, nie? Tak myśl, przynajmniej mi się tak wydaje, bo ten nic nie daje. Widać go tylko z boku. A ten, no, widzicie sami. Zaraz montaż drugiego. Zobaczymy, jak to wygląda. No, i mamy już rozkręcone. Mamy dojście, odpiąłem stary kierunek, wywaliłem. Jest dziura i taki mały dygrys. To jest gumowe. I to musi tu dobrze siedzieć, więc musi wskoczyć praktycznie Za to i wystawiać tylko to. Z drugim się trochę siłowałem, ale wystarczy lekko dać jakiegoś poślizgu, dałem trochę smaru do łańcucha, smarowałem, skoczyło. No i jedno co, nie robić to na zimno, bo plastik jest wtedy twardszy. Tu jest dosyć ciepło w garażu i on jest elastyczny, więc nie ma większych problemów. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda zamontowane, jak są dwa. I dobra, mamy poskręcane obudowy, owiewki, połapane. Teraz sprawdzimy, jak wyglądają wszystkie kierunki, czy to wszystko świeci. O, bardzo proszę, jak ładnie widać będzie. Teraz pójdziemy na tył. Tył też świeci. Pozostaje posprzątać, założyć kanapę, przykryć motocykl. No i do następnych modyfikacji. I czekać na wiosnę. Pozdrawiam. Jak ktoś ogląda, to się trzymajcie ciepło, czekajcie na wiosnę. I tyle. Jak chcecie, to subskrybujcie, jak nie chcecie, to oglądajcie bez. Pozdrawiam.